Przepraszam bardzo, jesteś może z Polski?
Hmm?
Sondę do internetu.
<laughs> Nie, dzięki. <laughs>
Świetnie wyglądasz, nie mogłem nie podejść. Jak ci się podoba?
Ej, ale ty to nagrywasz?
Tak, sonda do internetu.
Nie, jaja se robisz teraz.
Nie, naprawdę, nagrywam. I dlatego pytam, bo nie mogłem nie podejść, świetnie wyglądasz.
Tak, dziękuję bardzo.
Jak ci się podoba tutaj?
No, jestem już tu trochę. Tak średnio mi się podoba, ale <laughs> nie, akurat z wakacji.
To właśnie ile? Widzę, opaliłaś się, bo tu... A gdzie byłaś na wakacjach?
Opalenizna. Na Dominikanie.
To daleko, kawałek. Fajnie było?
Daleko, no.
Gdzie jest fajnie?
Zajebiście.
Dzisiaj tutaj czy na Dominikanie jak byłaś?
Na Dominikanie było lepiej.
Jednak. Dobra, a ile jesteś w Holandii?
<laughs> 17 lat.
I jak ci się podoba?
No, spoko.
Uśmiech jest, więc raczej tak. A zostajesz tutaj czy na Dominikanę?
No. Nie, raczej zostaję. Dziecko mam tu, więc raczej zostaję. Ej, to jest nie do
No naprawdę, no ja robię sondę, gadam z ludźmi. Dobra, powiedz mi na YouTubie i na TikToku.
Ej, gdzie to będzie leciało? Na pewno.
Dobra, no naprawdę, obiecuję, żadnych innych rzeczy. Powiedz mi, jak często ćwiczysz?
Nie ćwiczę w ogóle.
W ogóle i taką masz tą, tak wyglądasz, dobrze? To elegancko.
Mhm.
To dieta?
Nie, też nie mam diety.
Geny. To czego można ci życzyć?
Zostałam tak stworzona. <laughs>
Ale kurde, myślę, że kilka miliony osób, miliony osób zazdroszczą.
No, dobrze mi się dało.
Udało ci się. Dobra, dziecko chodzi do szkoły.
Tak. 15 lat ma.
Chodziłaś do polskiej szkoły prawdopodobnie.
No, oczywiście, że tak.
Porównaj polską z holenderską.
Tutaj lepsza.
Dlaczego? W sensie co?
No, taki
Bo podobno jest poziom jest niżej, ale za to się bardziej przykładają do indywidualności.
luźniejsze, tak. Też.